Występują tutaj na suwalskich bulwarach różne zespoły, mamy gości z zagranicy, mamy nasze miasta partnerskie, chociaż te nasze miasta partnerskie przyjeżdżają do Suwałk w różnych terminach, na przykład burmistrz wraz z zastępcą miasta Waren, Meklemburgia, brał udział w Miejskim Święcie Biegania, półmaraton zaliczył suwalski, później Notodden przyjechało na festiwal bluesa, a pozostałe delegacje są dzisiaj z nami, chociaż nie wszystkie delegacje, bo na przykład miasto Poti z Gruzji nie przyjechało z uwagi na problemy komunikacyjne, loty nad Ukrainą nie są wskazane.
Kamedułom zawdzięczamy nasze miasto, stąd też no, tradycja i, i szacunek tym wszystkim mnichom, którzy tutaj pracowali. No a Dni Suwałk, no to wiadomo, że, że Suwałki, Jarmark Kamedułowski, to się wszystko ze sobą bardzo pięknie łączy i myślę, że tak trzeba to y, interpretować.